Siema, siema widzowie, dzisiaj mam dla was coś bardzo specjalnego. Otóż otwieramy dzisiaj prawdopodobnie najlepszego boksa, jaki powstał w tym roku. Jest on taki. Nazywa się Combined Powers Premium Collection. Teraz bez żartów, powiem tak, ten zestaw naprawdę robi dla mnie wielkie wrażenie. Jest dla mnie potężny. Zobaczcie sobie sami na kamerce tutaj. Dzisiaj sobie właśnie otworzymy ten zestawik, którego mam dzięki sklepowi Boosterpoint, któremu bardzo dziękuję za dostarczenie mi tego produktu. No wydaje mi się, że lepszego w tym roku produktu nie było, przynajmniej pod względem samego pudełka, bo pod względem co wypadnie zobaczymy. Jest tutaj 11 boosterów, 11 boosterów, 7 kart promo, wow. W ogóle ustawiłem sobie inaczej kamerkę, powiedzcie czy fajnie. No i jakiś, prawda, ten. Wiecie, etui na kartę. No i od razu wam powiem, że ten zestaw możecie kupić na stronie Boosterpoint, który w sumie mi to dostarczył, co już mówiłem, bardzo dziękuję jeszcze raz. I z kodem vodeq5 macie 5% zniżki na takie produkty, na wszystkie produkty w ogóle. 5% to jest całkiem sporo, całkiem sporo, no, to coś tam oszczędzicie, nie? Także zapraszam. No a my co? Otwórzmy to, no bo kurde, taki ładny boksik. Nie wiem, jak to otworzyć, jak zwykle. Problem co odcinek, nóż jakiś? Nie mam znowu noża, niestety. Muszę sobie poradzić inaczej. Dobra, rozplombowałem produkt i wyciągamy. Jestem trochę przerażony wielkością, znaczy wielkością. No, samo pudełko jest dosyć małe, ale wiem, ile jest tam rzeczy w środku i trochę mnie to przeraża. To jest większe niż ETB. Dobra, tak to wygląda. Ciemno jakoś. No, tak to wygląda, to pokażę do tej kamerki jeszcze. Proszę bardzo, Lugia, Suicune i Ho-Oh. A, zmieniłem na bardziej ciepłe kolory, powinno być lepiej. Zobaczmy, odplombujemy sobie już w ten sposób. Mamy tą dużą kartę taką, Lugi, Jumbo. Ja ich osobiście nie kolekcjonuję, ale na pewno są jacyś kolekcjonerzy, to im się spodoba. Ja nie wiem, co z tym zrobię, tak będąc szczerym. Tutaj mamy promeczki. O, ciemno, ale już wyjmę te promeczki. To są 3, a ma być ich 7, więc jestem ciekawy, gdzie kryją się następne promki. Odplombowałem ładnie, wyciągam karty, plastik wyrzucamy. A, dobra, już czuję, że są tutaj promki. Dobrze, promki są następujące. Pierwsza karta z tych promeczek to jest Suicune EX. Taki piękniutki, ładniutki. Drops in the Ocean to jest karta dla Blastoise'a, takiego base setowego jakby, co daje mu boosta. Mr. Mime, taki śmieszny, z galaktycznym hologramem. Wow. Niezłe, śmieszne. Oj. Lugia. Ta Lugia mi się super podoba. Lugia to jest moja ulubiona legenda ogólnie. Fajna będzie do kolekcji. Następny Ho-Oh, to też już widzieliśmy. Scorching Charcoal, to jest ta sama karta co z Blastoise'em, tylko że dla Charizarda. I ostatni Sunseed, czyli dla Venusaura. Chociaż ich nie dostaliśmy, to mamy takie karty. No, ale tymi kartami nie można za bardzo grać. No, po prostu nie można grać w turniejach oficjalnych, bo mają taki znaczek.
Taki o tutaj ten zielony na przykład. Co znaczy, że nie możesz tym grać. Niestety. Znaczy no, stety, bo jakby Charizard był jeszcze 100 więcej niż bije teraz, to by była tragedia. Więc bardzo dobrze, że to nie może być grane na turniejach. Dobra, odłożyłem sobie te promeczki. Czas przejść do boosterów, prawda? O, są zapakowane w ten sposób, taki śmieszny. Zobaczymy, czy prawa, czy lewa strona jest lepsza. O, zrobimy taki challenge. A co? Zrobimy. Cyk, cyk. Pudełko opróżnione. I co my w ogóle mamy w tych? Jakie boostery mamy? Paradox Rift, Paradox Rift, Obsidian Flames, Obsidian Flames i Obsidian Flames. Czyli pewnie po drugiej stronie jest tak samo, zgaduję. Uwaga, Paradox, Paradox, Obsidian, Obsidian. O, base set. O, tutaj jest inaczej, okej. Dobra, to zróbmy tak. Będą dwie strony, jedna strona, druga strona. Możecie już napisać w komentarzach, która strona według was wygra. Zacznijmy od prawej strony. A co? Lecimy, trzeba pootwierać trochę boosterków. Jakiś czas nie było openingów. Także trzeba sobie coś pootwierać, nie? Sportowo. Wiadomo, kodzik dla widza, proszę bardzo. I lecimy. Emolga, Emolga, pomóż mi, proszę. Daj mi jakieś fajne dropy. Ostatnio na openingach była tragedia. No tak można to podsumować tylko. Było bardzo słabo. Oj, aż dwie karty wziąłem. Pumpkaboo, Zubat, Absol, Masquerain, Ancient Booster Energy przyda się do budowania Salamensa. Roaring Moona, przepraszam, nie Salamensa. Tao the Mouse. O, Vanillish. Mamy już fajną kartę, proszę bardzo, zobaczcie sobie ze światełkiem. Patrzcie, mamy takiego Vanillisha eleganckiego. I co? I Porygon Z. Robiłem o nim ostatnio shortsa. No, tak wygląda. Czyli prawa strona na razie wygrywa, zdecydowanie, Vanillish. Ale jaki ładny w ogóle, nie widziałem tego arta. Dobra, więc teraz lewa strona musi nadrobić. Zobaczmy, lewa strona, czy odwdzięczysz się, a czy odwdzięczysz? Czy będziesz walczyć na równi, czy raczej nie? Muszę od dołu otworzyć, bo jakoś ciężko idzie. Kodzik dla widza, wiadomo, proszę bardzo, przepisujcie. Cyk, cyk, energia, energia walcząca, Onix. O, ja może wam tak przybliżę. Dobra, Nickit, Flittle, Nakli, Minior, Dondozo. On jest fajny, mam z nim fajną historię z regionalsów, ale to może na kiedy indziej. Pansear i tutaj nic. O, Full Art Roark. Chciałem tego Full Arta bardzo. Kurde, wyrównany pojedynek na razie. Jo. Roark Full Art. Ej, cieszę się, naprawdę. To jest fajna karta, chciałem ją dropnąć. Czyżby moje szczęście wróciło? Czyżby po tym, jak Shadow dostał milion dropów w ostatnim openingu swoim, w ostatnim, nie wiem czy ostatnim, do mnie szczęście też wróciło? Mam nadzieję, że tak. W ogóle czy jest równo? Tutaj są 4 boostery, tutaj, a tutaj jest 5. Dobra, to ten booster będzie taki dodatkowy. To będzie dodatkowy boosterek na później. No to lewa strona się odwdzięczyła. Walczy równo, chce być równym przeciwnikiem. Dobrze. Czy prawa strona się odezwie teraz?
Z dropem jakimś. Kodzik dla widza. Oj, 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 leci mi milion rzeczy. Dobra, Surskit, Magby, Flamigo, Porygon, Krokalor, Ambipom, Snorlax Doll, fajna karta, Toedscool, Galvantula i to... Roaring Moon EX! Jezu, jaki to jest dobry opening! Ja chciałem deck na nim budować i idealnie, i energia, no. Ale to będzie dobry opening, widzowie, ale to będzie świetny opening. Świetnie. Lewa strona ma drugą, prawa strona, przepraszam. Prawa strona ma drugiego dropa. Na razie prawa 2-1. Roaring Moon EX, ej, świetnie, cieszę się. To będzie udany opening, to jest dopiero początek. 3 boostery, 3 dropy, no chapeau bas, jak to się mówi, nie? Czy lewa strona zaatakuje prawą? Kodzik, proszę bardzo. I lecimy. Energia stalowa, Surskit, Whismur, Flamigo, Porygon, Rika. Rikę Full Art to bym bardzo przygarnął. Możesz wylecieć, nie będę narzekał. Screamtail, Profesor Sada Vitality też do deku. Profesor Sada Vitality razy 2. Gabite i pierwszy booster bez dropa. Czyli lewa strona na razie traci. W ogóle to ja schowam te karty rzadsze w koszulki od razu, żeby nie stały tak bez koszulek, tylko sobie je odpakuję. Ale takiego openingu, w którym rzeczywiście lecą dropy, to dawno nie było. Naprawdę, ostatni to był chyba, no jeszcze za czasów, jak zaczynałem poke przygodę swoją, tak jakby. W końcu coś leci. Panie Booster Poincie, niestety muszę cię lekko zasłonić. Teraz prawa strona. Czy prawa strona wyjdzie na prowadzenie jeszcze bardziej? Zobaczmy. Obsidian Flames. Tutaj może być Charizard. Charizarda też bym chciał, nie ukrywam. Mam już dwa, ale trzeciego bym chciał do deku też. Bo teraz sobie tak teraz taką zajawkę mam na budowanie deków właśnie. I chcę zbudować Charizarda i chcę zbudować Roaring Moona. Czy się uda? Nie wiem, zobaczymy. Larvitar, Magnemite, Eevee, Floatzel, Whiskas, ojojoj, Kangaskhan, Thundurus, Charcadet i Scovillain, czyli też bez dropu. Dobrze, dobrze, czyli się uspokoili na razie. Już nie sypią od dwóch boosterów, ale zobaczymy. Jeszcze mamy pod dostatkiem boosterów, także nie ma co się martwić. I tak opening już jest lepszy niż wszystkie pozostałe, co w ostatnich miesiącach nagrywałem. Także ja już się cieszę. Capsakid, Town Store to też jest dobra karta. Skarmory, Espeon. Espeona to powinni EX-a zrobić jakiegoś albo jakiegoś ładnego arta. Varoom, Masquerain i Gita. Znowu bez. Ten, base set. Base set Scarlet Violet. Otwierałem tych boosterów pełno. Pamiętam, na premierę ja otworzyłem no Myślę, że ze dwa booster boxy to na spokojnie można policzyć base setu Scarlet Violet. Ogólnie mam cały ten set, nie licząc EX-ów i takich innych tam artów. Co bym chciał tutaj trafić? Na pewno Gardevoirkę, o Kirlia. Gardevoirkę bym chciał, bo Gardevoirkę też składam, no. <laughs> Tak się okazuje. Fuecoco, Medicham, Quaxwell, Cyclizar, Clawitzer, Rotom i... O, Toxicroak EX. Już mam jednego, ale mogę mieć dwa. No, czyli prawa strona naprawdę wychodzi na prowadzenie. Już ma dwa punkty. Teraz dwa pod rząd dropy by musiały być po lewej stronie, żeby się udało wyrównać. To jeżeli się nie uda, to wprowadzimy coś takiego jak dzika karta i damy tego boostera, co odłożyliśmy wcześniej, dla lewej strony, żeby miała jakieś szanse. Może na wyrównanie, to będzie taka dzika karta właśnie, ale może tej dzikiej karty nie będzie potrzebować. Zobaczymy. Jeżeli dwa dropy pod rząd, no to nie będzie takiej potrzeby. Whiskas, Kangaskhan znowu, Entei i uwaga, Lycanroc i Claydol. Czyli jeżeli teraz nie będzie double dropa w tym boosterze, ostatnim po lewej stronie, to no niestety przegrywa. Ale Scarlet Violet, czy prawa strona wyjdzie jeszcze bardziej na wprowadzenie? Zobaczmy. Dziwnie mi się otwiera te base sety Scarlet Violet, bo dawno tego nie robiłem. Co prawda minął rok dopiero od tego. Jezu, rok. To w sumie już. Pamiętam, jak to wychodziło. Trafiłem Miriam, pamiętam, na urodziny. Na urodziny sobie kupiłem pierwszego ETBK w życiu i był to właśnie z tego setu. I wydropiłem tam Miriam, także bardzo się cieszyłem. Najdroższa karta z setu. Tutaj Fuecoco i Kingambit. Czyli prawa strona już nie powiększa swojego wyniku, a lewa dalej ma szansę, bo jeżeli trafi teraz double dropa, to wygra. Znaczy będzie remis. Zobaczymy. Ostatni booster dla lewej strony. Uwaga. Kodzik. Proszę bardzo. Czy lewa strona ma szansę? No ma szansę na wyrównanie. Trzeba trafić double dropa, ale to jest bardzo małe prawdopodobieństwo. Ale zobaczymy. Może coś takiego się wydarzy. Bonsly, Dolliv, Linoone, Darmanitan, Beatrix, Glimet i uwaga, niestety już nie wygra, już wiemy, ale ostatnia karta Scizor. No to niestety lewa strona przegrała. Ale tak jak mówiłem, wprowadzamy dziką kartę, z dodatkowego boostera robimy, prawda, zawodnika rezerwowego <laughs> dla lewej strony, tak to można nazwać. Będziemy mieli zawodnika rezerwowego. Schodzi właśnie z ławki zawodnik numer 11. Uwaga, jeżeli będzie double drop, no to wyrównanie. Jeżeli będzie drop, to przegrana, a jeżeli nie będzie dropu, no to przegrana jeszcze bardziej. Pokeball, Rotom, Palpad, Toedscruel, Maushold, Vitality Band, Nemona i uwaga, chwila prawdy. O, Clawitzer, czwarty mój Clawitzer, ale <laughs> no i teraz czy będzie EX? Nie ma EX-a. Nie ma EX-a, lewa strona przegrała, ale walczyła dzielnie. Ej, naprawdę, ten Clauncher to jest już mój czwarty, nie, piąty Clauncher, którego trafiam w życiu. <laughs> Został mi tylko jeden, teraz już dwa. No, ale z tym Clauncherem to się bardzo lubię ogólnie. Ej, przypomniałem sobie, miała być ramka w tym zestawie. Gdzie ona jest? Tu nie było żadnej ramki. Ty, widzowie, nie ma ramki. To ja nie wiem, co było ramką w tym zestawie. <laughs> Ale okej, dropy są, więc i tak git. Dobrze, widzowie, także podsumowanie. Uwaga. Lewa strona, przegrana strona, jeżeli obstawialiście na lewą stronę, no to źle zgadliście. No to był tutaj Clauncher i Roark, chociaż Roark to jest naprawdę super karta. Bardzo chciałem mieć tę kartę. A prawa strona Toxicroak EX, Roaring Moon EX i Vanillite. Jak to się nazywało? Illustration Rare. O, idealnie. No i oczywiście karty, które były gwarantowane. Mamy Scorching Charcoala, mamy Sunseeda, mamy Drops in the Ocean, Mr. Mime taki śmieszny, o, z takim hologramem fajnym, Lugia EX, Ho-Oh EX i Suicune EX. No i oczywiście ta duża karta tam, Lugi. No powiem widzowie tak, według mnie jest to najlepszy zestaw, jaki wyszedł w tym roku. Ciężko będzie go przebić raczej. No ogólnie ludzie mogą mieć problem do tego zestawu, że są takie same karty jak w Ultra Premium Collection, czy jakkolwiek to tam się nazywało, te za 1500 zł, ale dla mnie jest to fajna opcja. No ja nie chciałem kupować tego zestawu, jest po prostu za drogi i za wielki. A tak, no to mam sobie te karty bez płacenia 1500 zł, więc git opcja. No i jeżeli chcielibyście sobie kupić taki zestaw lub inny, to zapraszam Was na sklep Boosterpoint i pamiętajcie o użyciu kodu vodeq5, dzięki czemu dostaniecie 5% zniżki. Na dzisiaj to by było tyle. Jeżeli film Wam się podobał, to zachęcam do polajkowania, zasubskrybowania, czy czego tamkolwiek chcecie. No i co? Widzimy się pewnie za niedługo. No, do zobaczenia. Nara.